Spotkanie emerytów, rencistów i inwalidów z okazji Międzynarodowego Dnia Inwalidy, który jest obchodzony zawsze w miesiącu kwietniu. Myśmy wybrali ten dzień 23 kwiecień. Obchodzimy go w naszym stowarzyszeniu zawsze uroczyście, ponieważ leży nam na sercu dobro człowieka słabszego. Staramy się, żeby ci inwalidzi mogli korzystać z przyjemności, gdzie korzystają ludzie normalni. Jeździmy na wody termalne do Uniejowa. Korzystamy z teatrów Wielkiego w Łodzi, z teatru Jaracza. A w tej chwili urządzamy właśnie tą imprezę, w której bierze udział około 170 osób. Są to osoby z naszego stowarzyszenia, które swym zasięgiem obejmuje powiat tomaszowski. Są w nim, prócz tych, co są z Tomaszowa osób, są osoby tak zwane zrzeszone w kołach. Tych kół jest 9. Dzisiaj są ich przedstawiciele. Występuje również zespół z Lubochni, tak zwane śpiewające seniorki. Jest to zespół niedawno założony, typowy zespół nasz emerycki. I dziewczyny już się nauczyły troszeczkę śpiewać. Bardzo nam przyjemnie, że z nami gości pan starosta Mirosław Kukliński oraz pan prezydent Marcin Witko. Zaszczycili naszą uroczystość, jest nam bardzo przyjemnie z tego powodu. Mamy swoje odznaczenie, swoje stowarzyszeniowe. Jest to złota, srebrna i brązowa odznaka. I takimi odznakami dzisiaj szereg naszych członków i sympatyków było wyróżnionych. Następnie pan prezydent Marcin Witko ufundował statuetki. Było tych statuetek 7. Było nam bardzo przyjemnie, że pan prezydent mógł te statuetki wręczyć. A szczególnie było tym przyjemnie, że dostali, jak niedawno jest pan prezydent prezydentem, dostali od nowego prezydenta. Za co ja w imieniu ich serdecznie panu prezydentowi dziękuję. Decyzją naszego zarządu członkowie nasi zostali uhonorowani niżej wymienionymi odznakami naszego stowarzyszenia. Złotą odznaką Bernacka Teresa, Opacka Barbara, Cisowski Tadeusz, Składowski Bartłomiej.
Srebrną odznaką Gruszczyńska Teresa, Kuba Halina, Wrzodak Grzegorz, Pisarek Barbara, Kachoń Ryszard, Kulaszewski Ryszard, Burcha Michał, Kowalczyk Anna, Kozub Zofia, Kazub, przepraszam, Przybyłek Maria, Marek Pająk. Brązową odznaką Kopczyńska Mieczysława, Nejman Bożena, Nejman Tadeusz, Łuczyk Wanda, Długosz Teodozy, Adamus Jadwiga. Przez prezydenta miasta Tomaszowa zostali wyróżnieni statuetkami Ciupa Jan, Filipińska Krystyna, Borczyk Danuta, Orzechowska Grażyna, Usilewski Jerzy, przepraszam, Olasik Janina, Adam Jacek. Na wniosek zarządu prezes Powiatowego Stowarzyszenia uhonorował pucharem pana Marka Muskała Marek, Owczarek Wiesław, Pecyna Maria, Maciejczyk Maria, Krężelewski Bogdan, Szczepanik Alicja, Wilanek Irena.
Drodzy Państwo, no nie chcemy przedłużać, więc chcemy życzyć Państwu przede wszystkim zdrowia. Zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo wiadomo, to zdrowie wszystkim nam jest potrzebne, nie tylko tym, którzy noszą miano inwalidy, czy emeryta, który też już stał się w jakimś tam sensie inwalidą. My nie mówmy może o tym, mówmy o zdrowiu, cieszmy się chwilą obecną, tym co mamy, gdzie jesteśmy i gratuluję takiego stowarzyszenia, takiej formy zrzeszenia, która jest formą naprawdę bardzo prężnie działającą, bo tu wasz przewodniczący, pan Pająk, już wielokrotnie mnie zapraszał na różne uroczystości i okolicznościowe imprezy, a mnie bardzo wstyd, że do tej pory mimo wszystko te obowiązki tak się nakładały, że nie mogłem osobiście uczestniczyć. Dlatego powiedziałem kiedyś panu Pająkowi, że następna uroczystość to mowy nie ma, żeby mnie nie było. I choć dzisiaj jeszcze wyjeżdżam na konwent starostów, mimo wszystko postanowiłem z Państwem przynajmniej tą chwilę spędzić. Także wszystkiego najlepszego.
Proszę Państwa, żeby też już nie przedłużać, oczywiście dołączam się do tych życzeń, ale zanim już złożę życzenia, to muszę Państwu powiedzieć, że w momencie, kiedy wspólnie z Panem Przewodniczącym zajrzeliśmy do tej pięknej sali, to mówię do przewodniczącego, słuchaj, chyba nie to spotkanie, to jakieś szkolenie chyba, bo to te osoby absolutnie na emerytów to one nie wyglądają.
Także proszę Państwa, naprawdę nic nie wskazuje, że jesteście emerytami, a już Wasza działalność na pewno również nie, czego dowodem są te wszystkie i odznaczenia, i statuetki, czyli to jest dowód na to, że Państwo działacie. A my jako samorządowcy chcemy z okazji tego Światowego Dnia Inwalidy zadeklarować Państwu z naszej strony daleką współpracę, wsparcie i pomoc w Państwa działaniach, abyście zawsze mogli z optymizmem spojrzeć w przyszłość, abyście zawsze otaczali się ludźmi życzliwymi i abyście mogli się realizować w tym również wspaniałym wieku emeryckim. Wszystkiego dobrego.
A ja w imieniu Koła Skrzynki i Koła Niewiadów oraz Ujazd składam wszystkim najserdeczniejsze życzenia. Życzę wszystkim dużo zdrowia, samych słonecznych dni i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Obyśmy się stale spotykali w takim gronie.
Kwiaty dla pani Marysi Szczygiel.
Szanowni Państwo, Panie Prezesie, w imieniu Pani Marszałek Radziszewskiej przede wszystkim chciałabym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość z okazji Dnia Inwalidy. Życzyć Państwu przede wszystkim zdrowia, dużo, dużo takiej ludzkiej życzliwości, przyjaźni na co dzień, tyle tego słońca i ciepła, co dzisiaj. I wszystkiego, wszystkiego dobrego z całego serca życzę. Dziękuję bardzo. Panie prezesie, ten bukiet kwiatów wiosennych <laughs> dla Pana i dla stowarzyszenia. Dziękuję.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w imieniu Hufca ZHP Tomaszów Mazowiecki dziękujemy za zaproszenie, za to, że mogliśmy spędzić z Państwem tę chwilę. Przede wszystkim jestem bardzo zaszczycony tym, że zostałem wyróżniony złotą odznaką. Może do wieku emerytalnego jeszcze mi daleko, ale bardzo serdecznie dziękuję tu w imieniu wszystkich naszych harcerzy i życzymy zdrowia, szczęścia, uśmiechu i żebyście byli tacy młodzi, tacy uśmiechnięci. Z całego, całego serca Hufiec Tomaszów życzy.
W imieniu delegacji Koła Czerniewice, całego Koła Czerniewice składam wszystkim tu obecnym na czele z prezesem Stowarzyszenia Powiatowego wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, pomyślności w życiu.
Drogi prezesie i cały zarząd, w imieniu koła Mrokiciny, Bębkowa i Lubochni chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia, tej werwy, obyś O nas nie zapominał, chociaż się nie dam, bo nieważne, ale seniorzy, kochani wszyscy, zyskacie zdrowie i niech was nie bolą biodra i kolana, a dzisiaj tańczcie kurka do samego rana. Dziękujemy!
Panie prezesie, no ja w imieniu strażaków, ochotników całego województwa chcę podziękować za zaproszenie, chcę podziękować też w imieniu wszystkich wyróżnionych dzisiaj tymi odznakami waszego związku, za to, że sprawiacie nam cały czas tą radość i przyjemność bycia z wami. Jest to ogromny zaszczyt bycia wśród Państwa. Ja też jestem już tak dorosły, że należę do tego stowarzyszenia, ale ciągle jeszcze razem tu z koleżanką jesteśmy czynnymi strażakami, ale nie czynnymi, tylko właściwie działaczami strażackimi.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby uczcić Światowy Dzień Inwalidy. Bardzo się cieszę, że w Tomaszowie Mazowieckim działają grupy, no szczególnie grupy seniorskie, ale też skupiające w swoich szeregach wielu inwalidów, rencistów, którzy mimo różnych przypadłości, które ich spotkały, chcą aktywnie uczestniczyć w życiu. Miasto tego typu działalność również wspiera i finansowo, i w sposób rzeczowy, ale dużym jak gdyby no, atutem jest to, że ci ludzie, członkowie tych stowarzyszeń, związków sami w znacznej mierze prowadzą swoją działalność z pieniędzy składkowych. Z tej okazji chciałbym wszystkim życzyć, aby otaczali się ludźmi życzliwymi, aby w ich życiu zawsze gościło tylko słońce. No i to, co jest ważne dla nas wszystkich, nie tylko inwalidów, nie tylko rencistów, życzyć mnóstwo, mnóstwo zdrowia.
Drodzy Państwo, z okazji Światowego Dnia Inwalidy chciałbym życzyć wszystkim inwalidom, a przede wszystkim tym inwalidom z naszego tomaszowskiego powiatu, jak najserdeczniejsze życzenia. Zdrówka, przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Mam nadzieję, że nasza współpraca, która jest zawiązana w latach ubiegłych, zaowocuje dalszymi różnymi przedsięwzięciami. Cieszy mnie fakt, że Państwo korzystają z formy współpracy z samorządami terytorialnymi. Ma tutaj udział na pewno samorząd miejski, czyli prezydent miasta. Również my jako powiat staramy się wspierać działania stowarzyszenia, Powiatowego Stowarzyszenia Inwalidów. Jest to dość prężne stowarzyszenie, które w naszym powiecie działa, skupia nie tylko inwalidów z naszego miasta, ale przede wszystkim z całego powiatu. Są koła, które działają w gminach i to cieszy chyba najbardziej, bo ludzie ci mają szansę, aby tą czasami jesień życia, trudną jesień życia, bo tam, gdzie jeszcze nałożyła się na to choroba, często człowiek czuje się zapomniany, zostawiony samemu sobie, nie ma jakichś takich większych perspektyw i nadziei. A właśnie taka forma współpracy, wsparcia samorządu daje nadzieję, daje radość życia, oczywiście radość tą, która jest tą radością taką wymierną, choćby w postaci różnych wyjazdów, czy to do teatru, czy z tego co wiem, wyjeżdżacie Państwo na różne formy również rekreacji sportowo-turystycznej. To cieszy najbardziej. Życzę, aby takich dni było jak najwięcej. Dni oczywiście pełnych radości, wzajemnych spotkań, bycia po prostu ze sobą razem, czucia się potrzebnym, bo to, że ktoś jest inwalidą czy emerytem w podeszłym wieku, to nie znaczy, że to ma być osoba samotna, opuszczona. Właśnie to daje poczucie bycia razem, wspólnoty, a więc bycia potrzebnym. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Alibaba, Arab z bajki, nie chce wina ani fajki. Alibaba śpi, choć gra muzyka.
Alibaba chrapie w barze, chociaż Arlekin tańczyć każe, chociaż prosi go co noc księżniczka. Obudź się, czarny Alibabo, zdmuchnij z brody resztki snu. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tam, i tu. Obudź się, czarny Alibabo, razem pięknie będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tam, i tu. Pół księżycy już na niebie.